Major Kopyto potrafi rozłożyć i złożyć ponownie czołg w mniej niż godzinę przy użyciu jedynie zepsutych kombinerek. Major umie oddychać pod wodą, ale także nie obce jest mu oddychanie w miodzie, rtęci czy próżni. Major Kopyto nie unika kul, to kule unikają jego z obawy, że go trafią i rozwścieczą. Major wyznaje zasadę twoje otoczenie, twoja broń, więc potrafi zadać śmierć na przykład zeschłym liściem, mrówką czy bułką tartą z Lidla. Kopyto dostał wiele odznaczeń i medali, ale żadnego nie posiada. Przetopił wszystko na pociski. Major Kopyto nie zna się zbytnio na elektronice, to elektronika uczy się majora, dlatego potrafi grać na niepodłączonym padzie czy oglądać telewizję jak nie ma prądu. YouTube płaci majorowi jak wrzuci film, zresztą płaci też jak nie wrzuci. Nie ma innego wyjścia. Major nigdy nie przegrywa, przynajmniej nie ma na świecie osoby, która by powiedziała, że z nim wygrała. Gdy major zasypia, świat oddycha z ulgą. Kłopot jest taki, że major nie zasypia nigdy. Major nie jest za mądry.
Co robisz, Energeju?
<clears throat> Znaczy ten, spisuję fakty o tobie, nie? Wiesz. Major jest mega mądry, to najmądrzejszy człowiek na świecie, niemal Bóg.
No, to się zgadza.